Dzień dobry, witajcie. Zanim przyjechałem na targi, ale najpierw żona zabrała mnie do palmiarni. Ha! Nie ma to jak pooglądać sobie rośliny egzotyczne w listopadzie. Palmiarnia w Poznaniu, niedaleko Parku Wilsona. Praktycznie za nim przechodzicie z tramwaju i trafiacie do egzotycznego miejsca. Rybki, wszelkie bananowce, fiskusy, fiskusy, o proszę. Jaka liana zrobiona ze Scindapsusa. Brawo. I jest i awokado. Takiego co prawda jeszcze nie, co prawda tutaj nie uhoduję wysokiego, ale jest. Patrzcie, jaka palma, jaka, ile ona ma lat. Przepraszam, że musiałem obrócić, no ale inaczej bym jej nie objął. No nie ma szans. Co do tysiąc dziewięćset któryś rok założenia, przepraszam, że uciekło mi, no to miała czas, żeby urosnąć. Jak widać, pracownicy tutaj sami pilnują. O. Cytrusy, zagajnik z cytrusami. Zobaczymy, czy wypatrzymy cytryny. Chociaż nie o tej porze. O, jest cytryna, proszę. Czyli własne cytryny z palmiarni. Ma własne. Ha! Ha! A tam się ukrył jakiś jegomość. Ciekawe kto to. W palmiarni poznańskiej jest stanowisko roślin owadożernych. Zobaczcie, jakie tutaj kapturnice sobie wyrosły. Saracenie. Po drugiej stronie przechodzimy i to są tak jakby dwa. Mamy Dionaceę, o, dzbaneczniki. Wszystko odpowiednio doświetlone. Widać, przepraszam, światło miga, ale to od tych owadożerów. Powiem wam szczerze, prosimy nie dotykać ryb, ale one tu same podpływają. Zobaczcie te ogromne karpie koi. No nie, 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 nie na Wigilię. O, dzień dobry. Uśmiechnij się do ekranu. Tak? Jak masz na imię? Stasia? No dobrze, Stasia. One cały czas o pokarm się dopominają. Tak. Już wiesz, dlaczego pisało Kasia pokarm dla ryb? W palmiarni jest to, że możecie własnoręcznie nakarmić ryby. Tylko one, o, w bójku jest strasznie o jedzenie, normalnie. Duży, duży, nie bądź taki. Daj innym trochę. Nie karm gołębie, karm ryby. Ale uwaga, nie przynosimy własnego pokarmu. Pokarm dla ryb jest specjalnie przygotowany już przed wejściem. Złotóweczka, a tyle radości dla was i dla ryb.
Jakie miejsce zimny ogrodnik poleca to miejsce? Nie wiem. Te rybki w trybie stand-by. Jakieś piękne, uśmiechnij się. To piranie. Tak, one tylko czekają. Ta już się, ta widzę już, o, ślini się na mój widok, nic z tego. Tak, o, nie, o, widzicie, jak pogoniła za rybą mniejszą i już ją. O, ci normalnie piranie. A jesteśmy w sali ryb, bo w palmiarni są nie tylko kwiaty, są także oczywiście, oprócz ryb publicznych, stanowisko z rybami z różnych kontynentów. Widzicie? O, trzeci budynek palmiarni dziewięćdziesiątego drugiego roku. Tutaj jaka wielka, ojo! Nie znam się na rybach, to nie będę się wymądrzał. Przyjdźcie sobie sami obejrzeć. Patrzycie na ducha. Ta ryba się nazywa duch amazoński. Jo. Uf. Pokaż się, uśmiechnij się do kamery. O, o, bardzo ładnie. A teraz przewrót. Brawo. Złowił ktoś taką rybę? Bo ja nie. Taki, jakiś taki mały się czuję przy tej rybie. A zwłaszcza, że to pirania. Na szczęście roślinożerna, bo taka to by mi nogę urwała ostro. Wziął, kurde, na jaką to wędkę kurde, z silnikiem chyba trzeba łowić. Wow. Maleństwo, nie? Nie do palca. Nie, koniec. Za górami, za lasami żyły ryby z wielkimi oczami i nazywają się górami właściwie. Wszystko się zgadza. Ale ona ma oczyska, naprawdę. Nie, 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 byłem grzeczny. Już idę. Dla miłośników kaktusów z Ameryki są sukulenty Ameryki. O, widzicie? Zachowaj ostrożność, kujące rośliny, dzieci tylko pod opieką dorosłych. Chyba mogę wejść. O, jakiś poplątany kaktusek. Pięknie, pięknie. To kaktus, a tutaj jakie skupisko. Te. Tak, te. Jak widzicie się i niespodzianka, dracena. <laughs> Ale grube mu podstawy, a tu jakie kaktusy zalegają. No, na pewności oddzielone szkłem, co by nikt nie wpadł. Ale ja, ja bym jednak nie chciał tu wpaść. Stwór suchego wypłynąłem oceanu. No takich kaktusów to w naturze człowiek nie zobaczy. Zobaczcie, jakie to wielkie jest. O, specjalnie się oddalę. Ja wam pokażę z przedniej kamery. Piękne, kolumnowe kaktusy. Czy to saguaro? No i patrzcie na te cuda. Taki maleńki kaktusik. A teraz wybaczcie, że ktoś się niechcący potknął i tam wpadł. To szybciej wybiegnie niż, niż się pojawił. O! I ulubionek, widzę, że ulubiony kaktus ich zięciów. Fotel teściowej jest. Mmm.
Proszę. Będzie sobie kwitnął i kwitnie. W końcu to palmiarnia. To i kaktusy na bieżąco kwitną. Trochę mają, o, patrz, tutaj kwiat ju-, juki. To moja ogrodowa tak wysoko nie wyrośnie. A dyć ty to nie wiem, dyć ty chyba to chyba wilczomlecz, ale nie będę się, jak to mówią, uzewnętrzniał, bo nie wiem. O, tam u góry są, kwitną. No. Proszę was, wandalizmowi mówimy nie, co za... No pewnie jakaś dzieci szkolne, nie, ale proszę was, no. Kurwa, no. Kto to wpadł na tak durny pomysł? Wstyd. Lubicie figi? To możecie sobie popatrzeć, jak rosną w naturze. A w tle hałasuje nam papuga. Ale głośna jesteś. Widzicie? Fikus ozboli. Czyli? Hmm? Proszę. To nie ten, co opowiadania, że półty stał owoców próżny, nie spojrzał na figowiec nie jeden podróżny. Ale jednak, no, wielkie, ogromne drzewo. Rośliny wodne, ładny. O, do tego pawilonu warto przyjść. Kiedy na dworze zima trzyma, to tutaj zimy, zimy nie ma i jest ryba. Światło się odbija, ale zobaczcie, jak tu pływają sobie. Pawilon z roślinami wodnymi, no. Samo to spojrzenie warto. Kokosa, je, je, ja chcę, je, je, no chodźcie, zobaczcie, palma kokosowa. No, dojrzałe, zielone. No, ale nie chciałbym im dostać w głowę. Lubicie banany? No to fajnie. A wiecie, że zapylają je nietoperze? Eee, to dopiero jaja. Tajemnicza atmosfera skrywa ciekawego gościa. A jest nim jakimś mata mata. I to nie ta mata. To jest ta mata. Żółwik.